Jestem przekonany, że rok 2017 przeciętny rolnik polski, cokolwiek by to znaczyło przeciętny, będzie wspominał dobrze. Złożyło się na to przede wszystkim wzrost produkcji rolniczej, blisko 12%. To jest rzadkim wynikiem. Koszty wzrosły o niespełna 2% i jest to wynikiem głównie zmian cen energii, natomiast pozostałe ceny środków produkcji pozostały na mniej więcej niezmienionym poziomie. Dochody działalności operacyjnej, a więc produkcji rolniczej powiększone o dopłaty bezpośrednie, wzrosły o blisko 30%. Jest to wynik zaskakujący. Oczywiście bardzo się to różni w zależności od regionu kraju, od tego, czy rolnicy już dostali dopłaty w ubiegłym roku, czy dopiero oczekują na przekaz.